Zatrzymaj się na chwilę, odłóż to, co trzymasz w dłoniach, weź spokojny wdech przez nos i powoli wypuść powietrze ustami. To moment tylko dla ciebie, minuta spokoju pośród zadań, maili i spotkań. Dziś pokażę Ci trzy proste ruchy, które pomogą rozluźnić kark i barki, nawet jeśli siedzisz cały dzień przy biurku. Nie potrzebujesz maty ani specjalnego stroju. Wystarczy krzesło i chęć, by przez chwilę poczuć ulgę. Usiądź prosto, ale bez napięcia. Zrób spokojny wdech przez nos i unieś barki w stronę uszu. Zatrzymaj powietrze na chwilę. A teraz zrób długi wydech, pozwalając barkom opaść. Poczuj, jak z każdym wydechem ciało odpuszcza trochę więcej. Zrób to jeszcze dwa razy. Ten prosty ruch aktywuje układ przywspółczulny, ten, który odpowiada za spokój i regenerację. Teraz pozwól, by twoja głowa zaczęła się poruszać. Powoli, jakby w zwolnionym tempie przetocz brodę do klatki piersiowej. I z wydechem przejdź delikatnie w bok, aż poczujesz subtelne rozciągnięcie po jednej stronie szyi. Nie spiesz się. Każdy milimetr ruchu to sygnał dla twojego ciała. Jestem bezpieczny, mogę odpuścić. Zrób krążenie w drugą stronę. Powoli, z oddechem. Poczuj, jak barki są teraz lżejsze, oddech głębszy, a myśli spokojniejsze. Tylko kilka minut, a ciało znów oddycha swobodnie. Takie krótkie mikroresetowanie możesz zrobić zawsze, między spotkaniami, przed snem albo gdy czujesz, że napięcie wraca. Jeśli ta chwila przyniosła ci ukojenie, zostaw znak w komentarzu. A jeśli chcesz wracać do spokoju częściej, zasubskrybuj Harmonię Dnia. To tu znajdziesz przestrzeń, by twój dzień kończył się w harmonii, nie w pośpiechu.